I dzisiaj będziemy sobie grać w Brawl Stars. Dobra, jak widzicie, mam już tu Bulla przygotowanego. Co dzisiaj będziemy robić w odcinku? Będziemy robić w odcinku, wiecie co? Będziemy zbierać żetony na skrzynki, bo w następnym i będziemy dobijać rangi na zadymiarzach. I w następnym odcinku będzie mega opening. Mam już trochę skrzynek przygotowanych. Ogólnie. I teraz może sobie pogramy Bullem? Dobra, Bullem. Co by tu pograć? Oczywiście chyba solo, nie, Coltem będzie lepiej. To specjalna mapa na Colta. Nie, oczywiście. Nie zapraszam. Nie akceptuję, znaczy. Dobra. Kurde, idę tam na tą skrzyneczkę, jak widzicie. I 320 hapsów, muszę więcej zadawać. Więc sobie weźmiemy parkił, bo tam był i ten. O, tu jest ten. Dalej, może sobie... Jestem z YouTube, weź. Więc, jak widzicie, słabo mi idzie na razie. Minus 2 niestety. Włączę sobie nie przeszkadzać, wiecie. Nie przeszkadzać. Oczywiście. Dobra, sobie pogramy. Idę może na środek? Nie wiem w sumie. Tego Broka zaatakuję. Ale to wystrzeliłeś. Wezmę sobie Power Cube'a. Dobra. Nie mogę na sam początek odpaść, więc sobie zrobimy tak, podleczymy się. Ale nie na łeb oczywiście. Dobra. Na jednym Power Cubie. Boże, musimy kogoś zaatakować, żeby mieć więcej. Szarkę może to. Dobra, Rocky. Rocky, mam ulty, więc bój się mnie. Dobra. Trochę to zmarnowałam, nie wiadomo czemu. I dobra, nagram się.
Dobra, ale i tak chyba na plus wyszliśmy. Bo zmiana z pucharkami jest. Po nowym update'cie. Na razie mamy dwie i jedną dużą skrzynkę. Nie no, z Wi-Fi to nie tak, ale to no, to chyba z Brawlem to nie. Rosa. Rosa nie chce sojuszu. Na YouTube nie wolno się sojuszu. Chyba że oszukiwać. Ale mamy prawie ultę dobitą. Boże, jakie logi! Nie wiedziałam, że Broly jest aż taki nerwowy. Op! Gdzie ta Rose? Rose, gdzie jesteś? Tylko nie bomba z krzaka. Za to nie lubię Rose, tak mocno nie lubimy. A ty do mnie się nie przyczepiaj, kot. Bo ja mam rep. Takim kotem się powinno grać. Mistrzowski kot normalnie. No, ten kot już mnie wkurwia. Boże. A oni w strefę wchodzą. Nienormalnie jacyś. Boże. Znowu nie ma winka. Najgorzej, ale plus jeden. Brakuje mi, tylko muszę zrobić te drugie miejsce albo zwycięstwo. Teraz muszę kampić. Pierwszy sobie pierwszego parkiuba wejść. I kampić może, ale nie, to jest nie za dobra mapa na kampienie. Ogólnie. Dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie długi. Najwyżej przycinnego. Bo muszę wpisywać numer telefonu. Dobra, sobie tu przykapię może. Do drugiego miejsca przynajmniej. A ja z randomkami sobie grałem, no to oni tu... Oni ogólnie w ogóle jeden random taki grał Piper.
Tomek, Hani twoje imię YouTube'owe. Wiesz jak?
Nick się mówi.
No, Hani twój nick YouTube'owy.
Dobra.
Wiesz jak? Napisał
Nie!
Dobra, jeszcze jeden, dobra. Manierki. Ale go. Dobra. Sobie pogramy. Filmik trwa 6 minut. Prawie 5. Nie healuj się, błagam, nie. Nie healuj się. No to zapomniałem to. No. Będziesz tu pił ogólnie. A, czyli to tak planujesz? Ha, nabrałem go zastrzelił. YouTube! YouTube! Dobra. Teraz ją tak zaskoczę. Dobra. Z tym osłabiony, no to od razu się fokusuję. I... Nie, prawie. Nie umiem celować łuku. Tak szczerze, że powiem. Będzie trzecie miejsce, będzie. Wiedziałem, jest trzecie. Przegraj to, przegraj to. O, przegrasz Szelku. Pewnie to z ultą Szelka, z ultą Szelka. I dobra, jest 11 jakoś. Równo 11. Dobra. Gram sobie jeszcze. To też na Broka jest dobra mapka, ale słabo się rozwala wolne skrzynki. Trzeba mieć kilka partii. Na tej mapce na pewno wiem. To wiem. To moja skrzynka! Nie! Boże. Tipo. To moja skrzynka! Atakowałem ją. Nie, przez jeziorko weźmie. Wiedziałem to. Shelly, zabij go. Gaming coś tam. Wezmę też sobie, a zapomniałam na nowe konto. Dobra, weźmiemy sobie może. Nita nie, Bader. Go na samym początku wydrapiłem.
Dobra. 740. Tu jest Brock. Nie Boże. Nie Boże, no. Musiał mnie zabić. I dobijam Marysę do tej skrzynki. Bo... Dobra, na Rose. Cofnę się na Rose. Rose. Nie wiem w sumie, czy może być Rosa, czy nie. Rundeczkę sobie jeszcze zagramy. Mówię, niż on mi zadał. Nie testuję na odwrót sobie. Dobra. Jeszcze runda. Jeszcze runda. Szybko. Najgorzej to z tymi sąsiadami. Najlepiej chyba iść na środek. Albo kampić w krzaku. Nie no. Żeby znowu nie było sąsiada żadnego. I chce mnie od razu rozwalić. O, tu jest ten Daryl. Tu Frank, dobra. Oszukamy go. Ale... Mój kill! To był mój kill! Zabrał mi killa! Gówniarz. Dobra. Piotr zabity.
Dobra. Cztery zadymiarze. Walnij tu. Nie, znowu to sam. Cały czas tu to wali. O! Po prostu OP to jest. To jest OP postać, mega OP. Nie, tu idzie ta. Nie. Tu idzie ta. Tu idzie. Tu jest Bibi. Wielkie starcie i będzie winek. Pewnie. Mówi nawet o winie. O tym jest Brock. Boombox. Nie Boombox, tylko plażowy Brock. Czy on wie, że ja tam siedzę? Dobra, ja go dobiję. I piąty winek na koniec odcinka. Kurde, puszek. Dobra. Win był.
Pedal to the metal.
Więc to by było na tyle.